Siemanko, serwus YouTube, witam was bardzo serdecznie, jestem Komandor i witam was w kolejnym odcinku z Clasha, tak! Dzisiaj właśnie zagramy sobie bitwy na takim oto deczku, jest tu Sparki, Gobliny, Prince, Dark Prince, Elitki, Bandit, Mega i ID. Więc właśnie dzisiaj będziemy takim deczkiem grać. A przed właśnie rozpoczęciem chciałbym was zasubskrybować do nowego kanału, bo do mojego kanału, sorry, bo niedługo będzie nowa seria na kanale z komputera, bo już dzisiaj ogarnąłem nagrywarkę i wyczekujcie, siedźcie i oglądajcie. Także my zaczynamy odcinek. No i zagramy, tak jak mówiłem już, bitwy, więc przechodzimy do pierwszej bitwy i dzisiaj będziemy starali się wbić. Zobaczymy, czy wbijemy Mastera 1. Wątpię, ale o, już kolega zaczyna muszkieterką. Jakaś jedna osoba już go chyba ogląda. <laughs> Zaspajmy mu tutaj emotkami. Na 11 oczywiście Mega Knight walił się na 11. Dobra, puszczamy ID. Ta muszkieterka ma bardzo mało życia, ale co my teraz możemy zrobić? Nie, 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 no Sparkiego musimy wykorzystać, no innej opcji nie ma. Pyk, ale walnął. Nie, ale mi obi wieżę, teraz tak. Teraz tak. Okej. Koleżka tutaj się strasznie mocno broni, ale no, ale te elity już dobijają. Bez sensu wypuścił tego bombera moim zdaniem. Co on ma za dziwaczny deck? Muszkieterka na 8, jak on ma przecież 10 level. Ma też na innych levelach właśnie podobne karty. Dobra, wyrzucamy MK z tyłu. Czuję się na siłach, on też rzucił MK. I teraz tak, trzeba to mądrze rozegrać. Trzymamy eliksir na razie, ale bo ten, ponieważ ojej, mini pekka, mini pekka, nie, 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 nie. Niedobrze, mini pekka, ale ID już rozgrzewa, jakby to powiedzieć, tego właśnie Mega Knighta, zniszczył go. Dorzucam Sparkiego, dorzucam gobliny i to tak powinno, zrobimy go na czwóreczkę, czy tam na trójeczkę, jak to woli. I to jest już wygrana. Na trójkę go zrobiliśmy, także pierwsza walka wygrana, jestem bardzo zadowolony.
Silver Chestik oficjalnie wleciał. Okej, puchareczki. Ile mam teraz pucharków? 4700. Master 1. No nie wbijemy raczej na odcinku, ale może się okazać, że z filmów odcinek wbijemy. Bardzo właśnie jest fajnie tutaj z wami grać. Ojej. Ojej, <laughs> ale Mega Knight to już się szykuje tu. Nie skoczy. Nie no, ten MK zarąbiście skoczył, wam powiem, ale go zniszczyli niestety. Nie, to nie, no gdzie na tym poziomie? 13 ma, no. Nie, no Elixir Golem. Chociaż to dobrze, bo my mamy Sparkiego. Używamy go sobie. No i teraz Sparki, nie, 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 nie. Nie trafi rakietą! Jo, Pitek. No to tutaj się coś złego wydarzyło właśnie, ale goblinki, dobra, Sparki, Sparki, uderz. Jest, uderzył, Sparki uderzył. Jeszcze raz uderzy. Pięknie. Bardzo ładnie. Wam powiem, że ten Sparki uderzył. Teraz trzeba rozdzielić tą minion hordę, ale się nie udało. No, mamy powierzchnię, ale Price na 13 ma. No nie wytrzymam. Teraz go trzeba zablokować. Dobra, tarcza. Dobra, jest. Skierowali się właśnie na niego. Na właśnie nowe. Takie, co się utworzyły. Dobra, teraz lecimy na jedną stronkę. Na drugą stronkę lecimy. No nie no, jakby nie miał tych barbariansów, to bym go skosił, ale on musi mieć, bo on musi to kontrolować, nie? I strzałki by się tu przydały w tym deku. Spokojnie, spokojnie, dobra, dobra. Sparki, ładuj, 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 siatkę. Sparki, Sparki, ładuj, ładuj. O, ale rąbnął. Pięknie.
Please, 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 please. Nie, nie, wygramy. Kurde. A to by była piękna wygrana, gdyby nie te barbarianki i ta minion horda. Niestety przegrana. Zmieńmy sobie deck może. Co wy na to? Wiem, sorry, mieliśmy grać, ale zagramy tym, chociaż piąteczka jest gotowa tak naprawdę na walkę. Dobra, zagrajmy piątkę. 10. level, walczymy z Ironheadem. Klan Mega 6 4721, okej. No i to podobnie jak ja, tak nienawidzę grać na tą wiedźmę. Muszę chyba mieć lighta w tym deku, wam powiem. To jest strasznie irytujące. Ogólnie, jak te wiedźmy, ja nie lubię tak tej wiedźmy. O, ale teraz załadowałeś, koleżko. Oj, oj, oj. On się chyba nie spodziewa. Czemu oni grają te eliksiry golemy? To się kompletnie nie opłaca. Ja teraz będę miał milion eliksirów i mogę zaatakować z tej strony. <coughs> Sorry. On tak naprawdę już nie ma eliksiru. On nie wie, co tak naprawdę zrobić. On już po prostu jakby... O. No, ta Ramra jest... Kurde, taka wcipska. Czy ta ruda, no jakbym postawił rudą. Tak nienawidzę tej Ramrajderki, że po prostu ja nie wiem. Rage, no, sorry. Zwykle, bardzo. Darka. Myślę, że to było rozsądne. Bo jeszcze ten Dark będzie leciał i leciał. Ale w końcu się nie doleci. I patrzcie teraz, jaki trik robię. Teraz puszczamy to, a nie, no popsuł nam to wszystko, no. Ludzie. Czemu to nam popsuł? Ale teraz leci co? To nie jest normalny człowiek, no. 5 eliksirów zmarnowałeś, byczku. Sorry, ale ja cię muszę teraz dobić. On to przegrał, on to wie, że już chyba przegrał, bo... No patrzcie, ile mam eliksiru, tak? Ja teraz mogę sobie powypuszczać różne karty, nie wiem, wszystko co chcę. Tak? No, dał Walkirię, ale co mu to dało? Nic mu nie dało tak naprawdę, także... Nie no, źle loga rzuciłem, no. Chyba strzałki. Szybko.
Dobrze, że te strzałki teraz mają 3 fale. To miało jedną, jak grałem na początku właśnie ten Clasha. Nie, no nie, no nie, no nie może uderzyć, no nie może, no jak to ja go przesunąłem tym ID-kiem. To jest totalnie On sobie chyba tam powinien poradzić. Też mam rozbitą wieżę, właśnie na to trzeba uważać. Bo ma strasznie zjechałem, my przegrywamy w tym momencie. Rzucamy loga na pewno. Uwaga! Czy będzie wygrana, czy będzie wygrana? Chłop się broni wszystkim, co ma, ale no już wygrana. No. Także kolejna, druga wygrana. Ten deck jest nawet dobry. O, Dragon Heart się zrobił. Baterię też mam teraz ładowaną. No i tak. To może jeszcze ostatnią bitwę zagrajmy. Czym by to zagrać? A, Logbait. Więc a co mi tam? Logbaitik myślę, że tutaj będzie bardzo dobrym rozwiązaniem. Ojej. No nie, no co za wariat, no i będzie mi spamował. Co ty robisz, człowieku? Nie no, jakbym go zrobił, jakbym tu miał Prince'a, to jest po prostu. Oj. Źle rzuci elektro w ogóle jest. Ja myślę, że to ten Knight to nie był w ogóle potrzebny. Co ty robisz tym minerem? Chłop ci odpieprze. Za przeproszeniem oczywiście. Nie, nie, ona musiała się ruszyć, jak wyrzucała jeszcze tam dłużej, ty princeska. Ja myślę, że tutaj przegramy. Tylko i wyłącznie beczka nas może uratować. Dobra, nie wiem. To jest... Nie wiem, co ten właśnie robić. Albo stawić Inferno Tower. No on mi teraz już nie podleci niczym pod wieżę, bo jak mi postawimy, to my się tam odpieprzymy. Właśnie z tyłu wystawia, no i patrzcie teraz na trika. No takie coś robimy, wysyłamy jeszcze gobliny. Ten... No i właśnie to jest moment ataku, nie może się rozgrzać, no nie, no nie, no kurde, no. No i opa, no i leży. No, ale dobrze, bo my tam mamy już ubitą wieżę, no już na koleżka po wieży. Także bardzo fajnie właśnie.
Jeszcze gobliny Kuba. No to ja myślę, że tutaj będziemy co? Będziemy rzeka... Nie, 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 nie uderzaj, nie uderzaj! Jeju, jak to odratowałem. Jak ta mini peka by uderzyła, by mi strasznie mało HP zostało na wieży, ale ogólnie no trudno. Jak ja to zostawię... Dobra, teraz trzeba robić tak jak to się... Nie! No źle zagrałem, no kompletnie.
Let's go.
No nie, no nie, no nie skacz, dobra. Nie, no nie, no nie, no przełamał linię obrony jeszcze. Dobra, on tam niestety, dobra, nie, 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 nie. No kurde, puszcza tego minera, żeby mnie odwrócić. Nie, no nie będę się odwracał. Nie mamy kiedy ataknąć, bo on ciągle napiera.
Przegraliśmy. Niech to. Ajajajajaj. Niestety przegrana kolejna, ale no trudno. Dobra, to co, kończymy. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Subskrybujcie mój kanał, tak jak powiedziałem, i dzwoneczkiem dzwońcie na dole. Trzymajcie się. Siema.